Witam, z tej strony N D C i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonywać obliczenia w arkuszu Google lub w Excelu. A więc, aby wykonywać obliczenia, należy nauczyć się formuł. Formuła w arkuszu kalkulacyjnym to wyrażenie, na przykład działanie matematyczne, zapisane za pomocą operatorów i funkcji dostępnej w arkuszu kalkulacyjnym. Formuły budujemy, stosując zasady tworzenia wyrażeń algebraicznych, w tym dotyczące kolejności wykonywania działań i korzystania z nawiasów. Mamy tutaj parę formuł. Pierwszą z nich jest znak równa się. Używamy go zawsze przed każdym działaniem. Drugim operatorem jest znak plus i minus. Używamy ich, jeżeli chcemy coś dodać lub odjąć. Kolejnym operatorem jest znak mnożenia, dzielenia i potęgowania. Znak mnożenia używamy, klikając Shift osiem. Operator dzielenia to inaczej ukośnik. Natomiast, aby użyć operatora potęgowania, należy przytrzymać Shift i sześć. Wychodzi nam wtedy taka strzałeczka. Kolejnym operatorem są nawiasy. Stosujemy tylko nawiasy okrągłe. Nie używamy nawiasów kwadratowych, jak to bywa w matematyce. I trzeba również pamiętać o tym, że arkusze Google nie działają w taki sposób jak matematyka. Pod tym względem, że w matematyce nie musimy czasem zapisywać na przykład znaku mnożenia, ale w arkuszu googlowskim zawsze to robimy. Teraz możemy przejść do bardziej praktycznych obliczeń. Mamy tutaj przygotowane dwie tabelki. Jest dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie i nawiasy. Aby dodawać w Excelu, należy wpisać najpierw znak równa się, następnie liczbę, na przykład dziesięć plus i inna liczba. Tutaj sobie dodamy tak dziesięć, dwanaście i aby obliczyć sumę tych dwóch liczb, wpisujemy równa się dziesięć plus dwanaście. Ale jest jeszcze drugi sposób. W tym drugim sposobie wpisujemy w, tutaj w to komórkę dziesięć, w to dwanaście, a w drugiej komórce kolejnej wpisujemy adres tych dwóch komórek. W tym przypadku będzie to komórka B dziewięć, czyli wpisujemy równa się B dziewięć plus C dziewięć, Enter. I teraz również obliczył się wynik, ale te obliczenie jest bardziej interaktywne pod tym względem, że możemy sobie zmieniać tutaj tą liczbę, na przykład dwanaście, I wychodzi zupełnie inny wynik. W przypadku odejmowania jest dokładnie tak samo, tylko używamy operatora minus. Więc wpisujemy sobie załóżmy dziesięć, dwadzieścia i równa się dziesięć odjąć dwadzieścia i będzie minus dziesięć. Albo możemy zrobić to właśnie bardziej interaktywnie i wtedy wpisujemy równa się B dziesięć odjąć C dziesięć i możemy wtedy modyfikować nasz wynik. W przypadku mnożenia jest dokładnie tak samo, czyli wpisujemy sobie dwie liczby i równa się, wpisujemy adresy komórek lub po prostu te liczby, taką gwiazdkę, przytrzymując Shift i osiem i drugą liczbę. Enter i mamy wynik. Albo tak jak mówiłem, można wpisać adresy tych komórek, czyli w tym przypadku będzie to B jedenaście, gwiazdka, C jedenaście. Enter i mamy wynik. Jeżeli chodzi o dzielenie, jest znowu tak samo bez zaskoczeń, więc to sobie już pominiemy. Jeżeli są nawiasy, to jest już o wiele ciekawiej. Wpiszemy sobie jako liczbę jeden czternaście, a jako liczbę dwa siedemnaście. I możemy sobie zapisać tutaj bardziej rozbudowane działanie. A więc wpisujemy równa się, otwieramy jeden nawias, drugi, wpisujemy adres pierwszej komórki, czyli B trzynaście, razy B trzynaście, ale możemy te B trzynaście razy B trzynaście zapisać jako B trzynaście do potęgi drugiej. Więc zróbmy tak. I potem podzielmy to przez dwa, potem zamykamy drugi nawias i na koniec dodamy do tego dziesięć. I wynik to sto osiem. Więc w Excelu możemy wykonywać proste działanie, ale również bardziej rozbudowane, na przykład z wieloma nawiasami. Dobrze, teraz przejdziemy do ćwiczenia pierwszego z podręcznika. Jest to strona dziesiąta. Trzeba otworzyć plik arkusza kalkulacyjnego i wpisać do komórki A dwa liczbę trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt dziewięć, a do komórki B dwa liczbę osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa. Gdy już to zrobiliśmy, do komórki C dwa trzeba napisać formułę, która obliczy sumę tych dwóch liczb, ale trzeba użyć adresów komórek, w których je zapisano. A więc jest to bardzo proste zadanie. Należy za-, zapisać równa się, w komórce C dwa oczywiście, równa się A dwa plus B dwa. Enter. Wynik to dziewięćdziesiąt, wynik to dziewięćdziesiąt trzy tysiące dwieście czterdzieści jeden. To jest całe zadanie pierwsze. Teraz czas na ćwiczenie numer dwa. Trzeba otworzyć w nim plik arkusza kalkulacyjnego i wprowadzić do komórek A dwa i B dwa po dwie liczby oddzielone spacją. Ja tutaj oddzieliłem przecinkiem, a potem powiem dlaczego. No i w komórce A cztery umieścić napis liczba dwadzieścia trzy, a w komórce B cztery liczba trzydzieści siedem.
A więc teraz w komórce C dwa trzeba wpisać formułę, która obliczy sumę komórki A dwa i B dwa. A więc wpisujemy równa się A dwa plus B dwa, Enter i co widzimy? Wyskakuje nam błąd. O co chodzi? Nie możemy oddzielać spacją cyfr, które do siebie dodajemy. Albo jak na dole, tutaj gdzie napisaliśmy liczba dwadzieścia trzy i liczba trzydzieści siedem, jeżeli dodajemy do siebie jakieś komórki, to muszą to być liczby w tych komórkach. Nie może tam być zwykłych liter, ponieważ wtedy arkusz kalkulacyjny nie wie, co zrobić i wyświetla błąd. No i widzimy, że wynik przez nas otrzymany to błąd i musimy wyjaśnić, dlaczego program nie wyświetlił poprawnie wyników obliczeń. Już powiedziałem, po prostu napisaliśmy ze spacją w pierwszym przykładzie, a w drugim przykładzie za litery, których nie można w takim przypadku dać. I teraz powiem, dlaczego zapisałem tutaj zamiast spacji przecinek. Jak zobaczycie, gdy się pisze same spacje, to arkusz kalkulacyjny interpretuje to jako datę. Gdy na przykład wpiszę trzy spacja cztery, to wyjdzie dwa tysiące dwudziesty trzeci zero trzy zero cztery. Tak działa arkusz kalkulacyjny, no i niestety nic na to nie poradzę. Dobrze, teraz przejdziemy do zadania trzeciego. Twój kolega wpisał w różnych wierszach i kolumnach kwoty, jakie otrzymywał co tydzień od rodziców i chciałby obliczyć, ile w sumie zgromadził pieniędzy. Do komórki A cztery wpisał liczbę czterdzieści pięć, do C sześć trzydzieści, do E osiem dwadzieścia pięć i do F dziesięć piętnaście. Dobrze, ja już mam zapisane te liczby. Teraz, czy formułę na obliczenie sumy można wpisać do dowolnej komórki? Uzasadnij odpowiedź, a następnie umieść formułę na obliczenie sumy liczb w wybranej komórce. No to wpiszemy sobie tutaj w komórce A dziewięć formułę, która obliczy nam sumę tamtych innych komórek. Pierwsza komórka to A trzy, więc piszemy równa się A trzy plus kolejna to jest C pięć plus E osiem, E siedem plus F to będzie dziewięć. Tutaj trochę inaczej zrobiłem y, niż w podręczniku, ale to tam nie ma znaczenia. No i wpisuję Enter. Wynik musi być dobry. To jest najważniejsze. No i wyszedł dobry, sto piętnaście. Teraz dane z punktu pierwszego trzeba wprowadzić do kolumn, do kolejnych komórek, dwóch kolumn. Teraz nie będziemy już do końca robić tego ćwiczenia, ponieważ tam z, y, z, przeczytałem sobie ten podpunkt trzeci i czwarty z ćwiczenia trzeciego. Jest on bardzo zagmatwany i niezbyt istotny, więc możemy sobie go pominąć i od razu przejść do ćwiczenia czwartego, które jest znacznie ciekawsze. Trzeba tam obliczyć swoje miesięczne wydatki. Zaprojektuj tabelę w arkuszu kalkulacyjnym. Wpisz do niej nazwy kupionych towarów, ich ceny i liczbę sztuk.
Oblicz wartość towarów każdego rodzaju, czyli cena pomnożona przez liczbę sztuk. A więc tak, ja mam tutaj przygotowaną tabelę, jest nazwa, ilość, cena i razem oraz tutaj razem ile wszystko będzie kosztować. Produkt jeden, produkt dwa, produkt trzy. No to nazwa. Pierwszy produkt będzie się nazywał basen, drugi to będzie kubek, a trzeci biurko. Uznajmy, że basen, kosz-, yy, kupiliśmy dwa baseny, pięć kubków i jedno biurko. Cena to jest za basen wynosi trzysta, za kubek wynosi pięć, a za biurko pięćset. Teraz wpisu-, aby obliczyć, ile kosztuje produkt, ile zapłaciliśmy za cały produkt jeden, dwa i trzy, wpisujemy równa się w komórce E dwa i wpisujemy tak C dwa gwiazdka, czyli razy D dwa. Enter. Teraz wyświetliło nam się wynik sześćset, ponieważ dwa razy trzysta to jest sześćset. I teraz bardzo ciekawe zastosowanie i ciekawostka, która może Wam pomóc usprawnić korzystanie z arkusza Google, że tutaj jak mamy wpisano formułę, wyświetla nam się takie małe kółeczko. Jak na nie naciśniemy i przeciągniemy w dół, to te formuły wpisują nam się niżej. I co ciekawe, jak tutaj mamy C dwa i D dwa, to tutaj się automatycznie zmieniło na C trzy, D trzy, a tutaj C cztery, D cztery. Więc naprawdę ten arkusz ma wiele bardzo praktycznych zastosowań. Teraz tutaj, gdzie mamy razem, wpiszemy sobie równa się i komórki E dwa plus E trzy plus E cztery. Enter. No i zadanie zrobione. Jak widać, obliczenia w arkuszu kalkulacyjnym to bardzo rozbudowane narzędzie, można z niego korzystać na wiele sposobów. Jest wiele formuł, które są przez nas używane. A więc zapraszam do kolejnego materiału, który niedługo pojawi się na kanale, w którym przerabiam podręcznik do klasy ósmej z informatyki. Cześć!